Ostatnia z bajek. I postawię z nimi przymierze dnia onego, ze zwierzem polnym i z ptactwem powietrznym, i z płazem ziemskim, a łuk i miecz i wojnę wygładzę z ziemi i dam im spać bezpiecznie. Dla rozmówienia się potrzeba czego? Potrzeba współpołożenia języka i uczucia prawdy. Współpołożenie człowieka ze zwierzętami i tworami innymi, lubo na rozmaite oddalenia, jednakowoż istniało zawsze i może dziś istnieje. Języki zaś, jakkolwiek się tak bardzo rozdaliły, iż człowiek rozsądny odmawia własności mówienia zwierzętom i tworom innym, jednakowoż ten ich język, mimo zupełnego zaniechania swojego, istnieje i podobno, że więcej nawet niż niektórzy ostatecznie zacofany dialekt języka papu. Co się tycze zaś uczucia prawdy, zdaje się mnie, że to nie troszkę, ale że bardzo zapomina się o tej własności prawdy, iż wszelki żyjątek uczucie jej posiada, jakkolwiek w stopniu odmiennym. Popróbuj udawać zagniewanie, zamierzając się na psa żartem, a zobaczysz, jak on to rozeznawać i podejrzewać będzie. Gdy tymczasem potrąć go najlżej, lecz serio, zobaczysz, jak to on przyjmie. Psa się tu cytuje nie jak wyjątek, lecz dlatego, iż przezeń najczytelniej dawa się okazać wniosek nasz. Atoli i najdrobniejszy robaczek inaczej przyjmuje potrącanie kołysaną przez wiatr gałązką, inaczej zaś podniesioną nań z woli człowieka. Nieodmienny zielony polny pajączek, gdy ma na przeciwne sobie brzegi strumienia nicią przekroczyć nadwodną, przyjmuje jako oczekiwane potrącenie wiatru, które go za jego myślą niesie. Lecz tenże cofnąłby się przed takimże samym wywartym przez człowieka wolę i podmuch. Uczucie prawdy w roślinach mniej jest jasne. Czułek prawie tak samo przyjma nieumyślne jak umyślne potrącenie.
Skoro więc było i jest współpołożenie istot, skoro był i jest język, skoro było i jest prawdy uczucie, istnieją zatem trzy główne warunki rozmawiania i porozumiewania się. To też zwierzęta i człowiek rozmawiały, jako rzekło się. I postawię z nimi przymierze dnia onego, ze zwierzem polnym i z ptactwem powietrznym i z płazem ziemskim, a łuk i miecz i wojnę wygładzę z ziemi i dam im spać bezpiecznie.